Witam Was serdecznie. Nowy projekt, nowe auto. Dzisiaj Land Cruiser K Z J siedemdziesiąt trzy. Auto zostało rozebrane do naga <clears throat> i będzie całe piaskowane. Natomiast no niestety póki co mamy problem z tym, że auto jest nieusztywnione, dlatego że to jest sama karoseria, na której jest rama. E, auto jest w stanie średnim dość mocno. E, na przykład takie o niespodzianki, które tutaj się pokazują. E, widzicie już piasek, dlatego że przed chwilą nasz kolega przyjechał i przygotował nam do e, prac progi. I teraz <clears throat> te progi wyglądają tak, dlatego ten samochód e, no niestety nie trzyma się niczego i się buja. Musimy go najpierw po usztywnieniu i wypiaskowaniu e, progów pokazały się takie o kwiatki. I tak to wszystko wygląda. Z drugiej strony jest bardzo podobnie. Mamy już reparaturki progów i będziemy zaraz z nimi działać. Trzeba najpierw wstawić progi, żeby ten samochód usztywnić. Jak będzie usztywniony, to oczywiście wróci na obrotnicę i będzie cały piaskowany. Środek, podłoga, wszystko ma nalot rdzy, szczególnie z tamtej strony, co Wam zaraz pokażę. Tył jest jeszcze w miarę, natomiast jak jesteśmy już tutaj, to mm, kwestie drzwi, które rdzewieją. Tak jest chyba w sumie w każdym y, Land Cruiserze. No ale z tych lat te auta po prostu tak mają. Będziemy też robić tylne reparaturki. Pokażę Wam wewnątrz. Tutaj to wszystko jest jedna wielka rdza. Zobaczymy tak naprawdę po piaskowaniu, co będzie trzeba koniecznie zrobić. Tylne drzwi właściciel już zadeklarował, że będą nowe. Zamówiliśmy tylne błotniki, co prawda od wersji siedemdziesiąt i mam nadzieję, że reparaturki tychże błotników będziemy mogli wykorzystać, bo tutaj pomiędzy, jak widzicie, wszędzie jest rdza. Progi z tej strony wyglądają podobnie jak z tamtej. Też mają takie o niespodzianki. I to wszystko oczywiście po piaskowaniu zrobię Wam kolejny materiał, w którym będziecie widzieć jak i co i dlaczego. Auto już zostało usztywnione, mamy wsadzone rozpórki, rama, która dla znawców wiadomo, że jest nie do zdobycia.
No jest w stanie, jakim jest. No, można powiedzieć, że po części jej nie ma. E, ona bardzo mocno tutaj zardzewiała jest na dole. Tutaj są te łączenia wszystkie też pordzewiałe. Będzie trzeba to wszystko odbudować. Także nie jest to na pewno pierwszy materiał z tego samochodu. Ym, Wszystkie etapy postaram się pokazać, jak zawsze, żebyście wiedzieli, jak takie odbudowy się odbywają. Myślę, że bardzo fajny samochód, fajny projekt i będzie z tego dużo fajnego materiału. Mamy w tej chwili Land Cruisera po rozebraniu, po usztywnieniu przede wszystkim, e, przygotowanego de facto do piaskowania. No to tak pokrótce możemy ocenić straty. Mm, wcześniej pokazywałem Wam te progi, ale teraz brałem ma lepsze dojście do tego, żeby to wszystko e, pokazać, jak to wygląda. Ten próg będzie za chwilę, ta reparaturka wstawiana, e, żeby usztywnić jeszcze bardziej ten samochód, postawić go na obrotnicę i wtedy będzie można e, z nim pojechać do piachu i na obrotnicy będzie mógł się lepiej obracać. E, elementy przodu, którego nie ma, tak jak widzicie, a był, czyli całe te fartuchy, które tutaj przychodzą, pas przedni, błotniki, wszystko zostało zdjęte i jest w środku. Zobaczcie, no ni- niestety stan opłakany. E, mam nadzieję, że znajdziemy te nakola i będą one nowe, bo jest na to nadzieja. Jeżeli nie, to niestety trzeba będzie je odbudować. Pas przedni widać, tu wszystko jest pordzewiałe. Również jest pordzewiałe od dołu. No i najgorszy tak naprawdę jest mm, prawy błotnik, czyli ten, który możemy sobie tutaj wyjąć. O, trochę rudej wypadło. Tu przychodzą wzmocnienia, tak jak widzieliście wcześniej. Te wzmocnienia też są tutaj w środku, ale niestety ich nie wydobędę już, bo leży na nich pas przedni. No niestety, to wszystko jest śmietnik i jedna wielka, żywa rdza. Dlaczego tak jest? Dlatego, że tu przychodzą wzmocnienia, które de facto są tylko przykręcane na te tutaj dziureczki, na cztery czy tam pięć łapią. I problem jest taki, że jak ten błotnik sobie w ten sposób funkcjonuje i tutaj ma to wzmocnienie, to wszystko od koła, co jest, nalatuje tu. I ta woda cała się zbiera I później właśnie są takie problemy. Dlatego też e, musieliśmy to wszystko rozebrać. Jedyna część techniczna, która jest słaba w tych błotnikach, to to, że są punktowane i niestety trzeba je rozwiercać, no ale nie ma innego wyjścia po to, żeby, e, żeby je naprawić. Myślę, że klient jeszcze o tym nie wie. <laughs> Dopiero będzie, to się dowie. Natomiast właśnie w ten, ten sposób to wszystko wygląda. Auto będzie przetransportowane, zostanie wypiaskowane i po wypiaskowaniu na pewno nagramy Wam materiał, jak to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że ten proces też mi się uda nagrać, chociaż auto idzie dość daleko, więc nie wiem, czy, czy, czy po prostu będę miał na to fizycznie czas. Reszta całkiem sensowna. Mamy już, wbrew pozorom, bo to jest H Z J siedemdziesiąt trzy. Wiele osób mówi, że jest problem do tego z częściami i tak faktycznie jest. Natomiast już mogę Wam powiedzieć, że na przykład reparaturki błotników można wykorzystać z błotników od wersji siedemdziesiąt. Oczywiście, że cały błotnik nie pasuje, natomiast można reparaturkę, czyli ten łuk tutaj, który jest wewnętrzny, tutaj może Brian chodź z tej strony, chodzi zawsze, zawsze jak wstawiamy reparaturkę, jest problem z tym, żeby nie wyginać tego całego rogu, bo to zajmuje po prostu dużo czasu, a ten błotnik jest identyczny, tylko że kończy się tu, więc można sobie tam go fajnie wyciąć i ewentualnie te przetłoczenia się zgadzają, więc można sobie to fajnie bardzo wstawić. Myślę, że ten proces przecież też zobaczycie. Reparaturki progu są też od siedemdziesiątki i oczywiście, że są krótsze i oczywiście, że nie pasują, ale cały ten kształt jest, łącznie z tym mocowaniem na dole, więc trzeba będzie tylko dorobić małą końcówkę i to wszystko zabezpieczyć antykorozyjnie. Nie oszukujmy się, ktoś już przy tym samochodzie był i pracował, natomiast no nie wiadomo w jakich latach. Sądzę, że na tamte lata, jak oglądamy go z jednej i z drugiej strony jeszcze przed piaskowaniem, to wydaje się, że całkiem sensownie jest to zrobione. No niestety nie wytrzymało próby czasu. Też w tamtych czasach no nie wklejało się reparaturek na przykład po całym łuku, tylko się je spawało i stąd, tak jak na przykład widać tutaj już, jak przejdziesz z tej strony, ten cały rant, zobaczcie, to wszystko po wypiaskowaniu, wszystko to jest jedna wielka rdza. I tutaj na tych punktach, gdzie on jest, zaczyna się korozja od tych punktów, gdzie on jest tutaj zgrzewany. I stąd też jest ten sam problem, jak zerkniesz z tej strony, to zobaczcie, przegrzana blacha, <clears throat> przegrzana blacha, zobaczcie, co tutaj się dzieje w środku. To też wszystko jest tutaj pordzewiałe.
I to jest właśnie to, że mimo to, że auto na tamte lata było fajnie zrobione, to niestety mija dziesięć piętnaście lat, no i wracamy do tematu. Dzisiaj technologię mamy o wiele lepszą i myślę, że będzie o wiele dłużej, dłużej to wszystko funkcjonowało. Też zabezpieczone na przykład, nie wiem, dla mnie błędem jest to, że tutaj jest bitumix, czy też coś podobnego do bitumixu, a nie ma pod tym epoksydu. I to też powoduje, że, że niestety, ale ta rdza wychodzi. Podłoga nie jest w najgorszym stanie, to widzieliście już w poprzednim wideo. <clears throat> Myślę, że po wypiaskowaniu i zerwaniu tych dolnych warstw będziemy wiedzieć więcej. Wówczas nakręcimy też materiał, żeby zobaczyć, jak duża jest różnica przed i po. Trochę tak jak we wcześniejszych materiałach było w Mancie, czy tak jak widzieliście w Evo, ale myślę, że ten samochód jest trochę bardziej wiekowy, więc zobaczycie też, po jakim czasie wychodzą właśnie takie kwiatki. Kolejny etap naszego Land Cruisera. No i chciałbym Wam pokazać postępy, że tak powiem, już jesteśmy po pracy, w tej chwili mamy też remont, więc właśnie nasz przyjaciel przywiózł z szafy, się zajebiście cieszymy, bo w końcu będziemy mogli wszystko chować. No ale wracając. <clears throat> Mamy zrobione progi od wewnątrz, mamy zrobione całe to wiązadło, mamy wymienioną jedną z podłużnic. No i teraz zabiera się Marek w tej chwili za drugą z podłużnic i zaraz Wam ją zresztą pokażę, jak ona jest śliczna, piękna i ładna. E, idziemy, nie, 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 nie pokazuj, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, poczekaj. O, zrobimy tak. Tutaj przychodzi taka podłużnica. I teraz zobaczcie, ona, no tak mniej więcej gdzieś tutaj jest, nie? Ona po wypiaskowaniu, widzicie, ma takie delikatne wżery. Jakiś tam szału niby nie ma. Można by było coś pociągnąć inhibitorkiem. No może ten kawałek faktycznie wymienić, bo jest pordzewiały. No tak, tylko z doświadczenia już wiemy, że od wewnątrz wygląda tak. Widzicie? Jedna wielka żywa rdza. I no niestety, ale to nie jest fajne. I teraz oczywiście można by było to zostawić, bo z drugiej strony chroni nas podłoga i tego nie widać przez podłogę, ale po prostu wiemy z doświadczenia, że jeżeli już tutaj jest cokolwiek, jakieś takie większe wżery macie, nie taki nalot, nie wiem, taki o, minimalny jak coś takiego, tylko już są takie wżerki jak tutaj, to to już będzie wiadomo, że to trzeba wymieniać, bo wewnątrz to jest ruda szmata. I taka jest prawda. Nie, nic z tym nie zrobimy, nic z tym nie, nie, no tak naprawdę nie mamy wyjścia. Trzeba tą podłużnicę po prostu dorobić e, i, i ją sobie tutaj wspawać. Przy okazji, jak jest podłużnica, no to wiadomo, że ona do czegoś przychodzi. No i to są pozostałości, bo Marek jeszcze dzisiaj, widzicie, już sobie zaznaczył, co tam jak będzie wycinał, ale widzicie, to są pozostałości nalot blachy. I teraz z drugiej strony ta blacha jest praktycznie czysta. Spróbuj przejść tutaj.
Będę mówił do Ciebie przez okienko. Widzisz mnie. <laughs> Zobacz, i to ta blacha jest mocno pordzewiała? Nie jest mocno pordzewiała. Wygląda tak nie najgorzej. A z drugiej strony jest jedna wielka rdza. Więc to wszystko trzeba wstawić, to wszystko wyciąć i wstawić nowe. Dokładnie. Kolejne etapy na pewno w następnych materiałach. Spokojnie minie kilka tygodni, to nagramy Wam coś fajnego. Kolejny etap Land Cruisera mamy za sobą. Jeden bardzo duży etap, etap, z którego się dość mocno cieszymy. Wszystko, co jest na czerwono de facto, czyli jest pomalowane bodyworkiem, który jest idealnym zabezpieczeniem pod to, że można robić blacharkę. Wszystko zostało wymienione, to co widzicie. I teraz to nie jest tak, że tylko zewnętrzna blacha jest wymieniana, ale chodź Brian, pokażesz. <clears throat> Na przykład, oczywiście to było skończone przed chwilą, więc też nie jest wydmuchane i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie to wiązadło nie składa się tylko z tej blachy, z tej blachy i z tej blachy. Tutaj pod spodem widzicie na przykład, ta blacha jest wygięta, bo ona jest cała nowa dorobiona i teraz ona schodzi na dół. Tutaj jest spawana, ale pod nią jest jeszcze jedna blacha. Teraz pod tą blachą jest jeszcze jedna blacha, która trzyma od tamtej strony. I tak samo widać takie klocki układanki tutaj z tej strony. Automatycznie. To jest zewnętrzna blacha, to jest blacha pod nią, a dopiero pod nią jest belka, która wychodzi. Więc to wszystko trzeba wyjąć, rozpunktować. E, tutaj na zdjęciach będziecie widzieć, bo pewnie będą przelatywać, jak ten proces następował. I dopiero można to zespawać. I tak jest automatycznie ze wszystkim. Tutaj mamy bardzo podobne łączenie, bardzo podobny cały schemat wszystkiego, czyli to jest zewnętrzna blacha, to jest wewnętrzna blacha, tam pod spodem jest jeszcze jedna blacha. Tutaj na przykład widzicie, że przychodzi blacha i pod spodem znowu jest blacha. I teraz to wszystko musicie rozłożyć, wyciąć i wstawić nowe. Tak samo już podłużnice widzieliście po, na wcześniejszym materiale, że te podłużnice też wewnętrzne są całe pognite, więc one zostały wymienione. I tak się przesuwamy, przesuwamy, przesuwamy. Fajnie to wygląda na filmie, bo to trwa pięć minut, ale tak naprawdę minęło, Marku, ile minęło? Trzy tygodnie? Cztery tygodnie? Cztery tygodnie. Do tego, żeby doprowadzić dołem samochód do sztywności. I teraz będzie musiał wrócić na piach, żeby się pozbyć reszty tych wszystkich, e, wszystkich, e, że tak powiem, gum, które jeszcze w miarę trzymają. I wtedy będziemy mogli dopiero dokończyć blacharkę, bo będziemy wiedzieli i widzieli, co trzeba wymienić. Oczywiście, że Teraz auto położymy na płask, czy tam też na drugą stronę, jak to wolał, i zaczniemy wymieniać blachy zewnętrzne, bo dopiero w tej chwili możemy to zrobić. Inaczej niestety tego się zrobić nie da. Więc e, może to dla Was nie do końca atrakcyjne, bo widzicie cały czas to samo podwozie i tylko zmieniają się kolory, ale dla nas to już jest duży etap zakończenia samochodu e, i oczywiście to wszystko trwa, no ale niestety to tyle musi trwać, e, bo nie pojedziecie dzisiaj do Toyoty i nie zamówicie sobie wiązadła słupka C, czy tam ostatniego, prawa strona dół. Nie ma takich rzeczy, to wszystko trzeba zrobić od początku. Dobrze, to chyba tyle. Będziemy pokazywać już takie zewnętrzne, bardziej te zewnętrzne elementy, bo będzie można postawić GoPro, więc zapraszam Was do kolejnego wejścia.